Cześć, mam na imię Asia, a to jest vlog Nitką Malowane, gdzie dzielę się z Wami moją pasją do robienia na drutach i na szydełku. Ale dzisiaj będzie taki trochę inny vlog, ponieważ zaczął się grudzień, zaczął się czas adwentowy, więc postanowiłam stworzyć swój własny kalendarz adwentowy <laughs> na ten rok. Przygotowałam 3 woreczki na 3 niedziele adwentowe. Czwartą sobie daruję, ponieważ to już będzie Wigilię, dlatego już nie chcę Was zanudzać <laughs> tym czwartym filmem. Tym bardziej, że każdy Wigilię ma dużo pracy i o czym innym myśli. Także przygotowałam 3 woreczki. Ja wiem, co tam w każdym woreczku jest. To będą takie 3 zadania dla mnie. Możecie się przyłączyć do tych zadań. <clears throat> Jedno zadanie jest łatwe, jedno takie średniej trudności i jedno takie bardzo trudne dla mnie. <laughs> Totalny hardcore. No i cóż, żeby nie przedłużać, to pokazuję, co tam jest w woreczku pierwszym dzisiaj, pierwszą niedzielę Adwentu. No nie wiem, może ten wezmę pierwszy. Tak wygląda woreczek numer 1. Otwieramy, co tam jest. Będzie coś na robienie na szydełku. Bo tu mam taką nitkę, to jest nić 100% bawełna firmy Ariadna, nić merceryzowana. I co ja będę z tego robić? Jeszcze tu powinnam szydełko mieć. Tak, jest szydełko. Szydełko 2,5. Nie wiem, czy to będzie widać. 2,5. I co będę z tego robić? To jest zadanie takie trochę średniej trudności, ponieważ ja na szydełku dużo rzeczy nie robię. Głównie jakieś tam serwety i to takim najprostszym wzorem, tak zwanym filetowym albo siatkowym. Natomiast kiedyś zrobiłam sobie takie fajne kamizelki i niestety komuś pożyczyłam i do mnie nie wróciły te kamizelki. Także to było jeszcze na studiach. To już ponad 20 lat temu. I od tamtego czasu sobie nie zrobiłam nowych. Stwierdziłam, że zrobię sobie nową kamizelkę. Może nawet na dwie mi starczy. Takie na szydełku, jakimś prostym wzorem. To się łatwo pierze, bo to można prać w pralce. Ja to te kamizeleczki prałam w pralce, suszyłam normalnie, a później po prostu żelazkiem na parę prasowałam i to zupełnie wystarczyło.
Takie kamizelki są fajne, bo ja lubiłam je nosić na jakąś bluzkę czy koszulkę nawet w lato. Także to będzie moje zadanie średnie, tak zwane, na przyszły rok. Zrobić sobie z tego kamizelkę na szydełku. <laughs> Jak będziecie chcieli, możecie się przyłączyć do mnie. Ja wszystko będę pokazywać na blogu, jaki wzór wybrałam do zrobienia kamizelki, jak ona będzie wyglądać. No i będę Wam pokazywać też mniej więcej, jak robię tą kamizelkę. Dobrze, to był pierwszy woreczek. No. Pierwszy woreczek. I zostały mi jeszcze dwa na następną niedzielę i jeszcze następną. Także otworzę je w przyszłym tygodniu i widzimy się w przyszłym tygodniu. Dzisiaj dziękuję. Cześć!